Cześć. Dzisiaj ta piękna pogoda, to słoneczko, ta mgła sprowokowało mnie do pewnego rodzaju przemyśleń, z którymi się chciałem z wami podzielić. Zobaczcie, że jestem uśmiechnięty. W przeciwieństwie do tego, co się mówi, bo wczoraj rozmawiałem z takim kumplem swoim, pozdrawiam serdecznie, Alek, dziękuję bardzo, wszystko się udało pięknie, zobacz, jaki mam uśmiech. Się tak uśmiecham, bo kumpel jest stomatologiem zarąbistym. Tylko jest jeden problem u niego, jeden problem. Leżysz na fotelu, a on zawsze opowiada żarty, a ty masz troszeczkę i się nie da śmiać. Znaczy śmiać się da trochę, ale się nie da mu nic odpowiedzieć i żartu. Ty musisz słuchać, <laughs> nie możesz swoich opowiadać. Także taki jest problem jeden. W opisie daję wam link. Dobra, Alek, wróćmy, znaczy ale wróćmy do <laughs> Alek, on ma na imię Alek. Natomiast rozmawialiśmy wczoraj o tym, że ludzie podobno <laughs> mają depresję w Polsce. Nie bzdura jakaś zupełna, słuchajcie. Co drugi Polak podobno ma depresję, a co drugi bierze prochy. <laughs> Nie można tak pesymistycznie mówić, jaką depresję. Trzeba popatrzeć na to z innej strony, z dystansu. Na przykład weźcie sobie taką Holandię. Tam każdy ma depresję, a u nas tylko co drugi. Gdyby pan Morawiecki ogłaszał stan zdrowia Polaków, to powiedziałby na pewno, proszę państwa, wielki sukces rządu. Połowa Polaków nie ma depresji <laughs> i połowa Polaków nie musi się leczyć, więc same oszczędności z tego tytułu wynikają. Poza tym jeszcze mam jedno pytanie z tą depresją. Czy to każdy Polak, który ma depresję, to ten się musi leczyć? Czy to jest ten sam Polak? Czy co drugi Polak ma depresję, a co drugi powinien się leczyć? No właśnie, bo to może tak być też. Polak, który miał jakieś oszczędności w banku na koncie, prawda? <clears throat> To taki Polak, słuchając i patrząc na pana Glapińskiego, może mieć depresję, ale leczyć się powinien pan Glapiński na przykład. I w ten sposób się uzupełniają. Także to nie jest prawda, że co drugi Polak ma depresję i się powinien leczyć i tylko co drugi Polak ma depresję, a co drugi powinien się leczyć. I to mi pasuje bardziej. Czyli na przykład, nie wiem, z dwóch Polaków. Jeden głosował na PiS, a drugi na Platformę. <laughs> No więc jeden z nich powinien mieć depresję, a drugi powinien się leczyć. I się wszystko zgadza. Także dzisiaj chciałem się zwrócić do wszystkich, którzy nie mają depresji i nie muszą brać prochów. Kochani, prace drogowe, wiem, bo się dużo teraz robi wreszcie, za Platformy to kurwa nic, a teraz prace, dziękuję, prace drogowe.
Prace drogowe.
Także kochani, zwracam się jeszcze raz, przypominam do tych, którzy nie mają depresji, którzy nie biorą tabletek. Kochani, <laughs> nie głosowałem na was i kurwa nie zamierzam głosować. Dobra, pozdrawiam was wszystkich serdecznie, nawet tych, co mają depresję i muszą brać prochy. Pamiętajcie, że istnieje coś takiego jak Patronite, gdzie możecie wpłacić pieniądze i wtedy dzięki temu <laughs> będę miał mniejszą depresję i będę miał za co kupić prochy. Trzymajcie się.